Cześć i czołem, moi drodzy, zapraszamy Was do kolejnego odcinka na naszym kanale na YouTubie. Oczywiście przypominając, że jeżeli na dole klikniecie subskrybuj, będziecie dostawali informacje o naszych kolejnych filmach. Naszym gościem jest dzisiaj ponownie Kuba Walentowski. Witam Cię bardzo serdecznie.
Cześć, dzień dobry.
Dzisiaj będzie na temat standaryzacji. Co to jest, do czego to służy, po co to komu, kto to wymyślił i po cholerę ja mam mieć więcej pracy w restauracji.
No właśnie, zastanów się, czy mając standaryzację będziesz miała więcej pracy, czy może będzie jej mniej. Może się to wielu osobom kojarzyć z takim automatycznym, bezmyślnym wykonywaniem różnego rodzaju czynności. Natomiast jeżeli zgłębimy ten temat bardziej, to możemy się dowiedzieć naprawdę bardzo ciekawych rzeczy. Mianowicie celem każdego inwestora czy właściciela jakiegoś biznesu jest to, żeby za jakiś czas ten biznes działał samodzielnie. Żeby działał jak dobrze, jak perpetuum mobile po prostu, tak, że no, funkcjonuje. Co jest największą wartością dla każdego przedsiębiorcy? Oprócz pieniędzy, dokładnie, czas, prawda?
Czas.
No i teraz patrząc z perspektywy właściciela lokalu, wprowadzając standaryzację, jesteśmy w stanie uzyskać czas, uzyskać spokój, uzyskać pewność, że procesy, które muszą być wykonane, zostaną wykonane w odpowiedni sposób i na przykład dzięki temu możemy sobie na 2 tygodnie wyjechać na wakacje, a telefon nie będzie dzwonił.
To jest <laughs> marzenie każdego właściciela, i to jest marzenie każdego menadżera, i to jest marzenie każdego szefa kuchni, żeby o tej godzinie 22, 23 nie dostawać tej litanii SMS-ów, wiadomości, telefonów i tej całej historii z tym związanej.
No właśnie tak, nie? Dokładnie. A jeżeli procesy są opisane, przygotowane, wdrożone, omówione i zrozumiałe, no to jest małe ryzyko występowania tego, że współpracownicy będą do nas dzwonili, nie wiedząc, jak coś zrobić. Patrząc z perspektywy właściciela czy osoby zarządzającej, standaryzacja pozwala nam uzyskać czas i uzyskać spokój. Czyli wydaje mi się bardzo ważna rzecz przy prowadzeniu biznesu.
Okej. Od czego w ogóle zacząć? Jak to zrobić? Tak technicznie.
Technicznie ja bym zaczął od wyszczególnienia obszarów, których ona będzie dotyczyła.
Okej.
Czyli mamy obszar na przykład związany z utrzymaniem czystości w lokalu. To jest jeden z tych, ale on jest najłatwiejszy jakby do rozpoczęcia. Następnie możemy wprowadzić standaryzację w procesach sprzedażowych.
Okej.
Standaryzację w komunikacji. Tak? Czyli w jaki sposób się komunikować między sobą, między współpracownikami, managementem czy właścicielem, z gośćmi, jaką przyjąć formę komunikacji na przykład w dziale MICE, w działach sprzedaży. Także to jest kolejny obszar, który można by było zrobić. Następnie standaryzacja pod kątem receptur, produktów, technologii, przygotowania, ergonomii pracy, tak?
Okej.
Czyli żeby na przykład w jak najkrótszym czasie wykonywać daną czynność, żeby móc poświęcić więcej czasu na inne rzeczy, tak?
Szczególnie to się przydaje w tabace.
O, zdecydowanie.
<laughs> Może część osób z innych części Polski może nie wiedzieć, co to jest tabaka.
W niektórych częściach Polski mówi się Kongo albo młyn. Rozumiem, że możemy to załatwić prostymi checklistami?
Prostym językiem opisane procedury, co robimy, w jakiej kolejności. Na przykład w jakich godzinach nie można wyjść na fajkę. Są godziny szczytowego ruchu, dla jakby każdej specyfikacji gastronomicznej to może być coś innego. W sensie, wiadomo, że klub nocny będzie miał taki pik między 22 a 3 w nocy, a z kolei no, restauracja lunchowo-obiadowa będzie miała ten pik między 13 a 17 powiedzmy, nie?
Dokładnie, dokładnie.
Także no, trzeba sobie to jakby zacząć od wyszczególnienia obszarów, które będziemy standaryzowali. I potem krok po kroku wprowadzać sobie różnego rodzaju rozwiązania i modele, które będą powtarzalne i zrozumiałe, bo to też jest bardzo ważna rzecz w standaryzacji, żeby procesy, które będziemy standaryzować, żeby były zrozumiałe dla wszystkich, oczywiste. Też bardzo często właściciele restauracji traktują standaryzację jako listę zadań, ale to nie na tym ma polegać. To ma być też omówienie procesów, tak? Czyli nie tylko checklista z zadaniami, tylko omówienie procesów, czyli na przykład jest błąd w dostawie, przyjeżdża towar niezgodny z fakturą, to co wtedy robię?
Okej. Dobra.
Jak mam się zachować?
Krok po kroku.
Nie chodzi o to, żeby mieć listę tylko i wyłącznie listę zadań, nie? Listę procesów, tylko też wiedzieć, jak się zachować w różnych sytuacjach, typu, nie wiem, zgaśnie nam prąd w klubie o 2 w nocy, który jest napchany ludźmi, co wtedy zrobić, tak? Jak się zachować? Można tak naprawdę wiele, wiele rzeczy standaryzować. Tak jak wspomniałem, warto sobie zacząć od obszarów takich ogólnych, a potem przechodzić do bardziej szczegółowych i też wziąć pod uwagę bardzo wrażliwe i newralgiczne rzeczy. Typu na przykład zgaśnie mi prąd, gdzie są korki. To są rzeczy, które, wiesz, albo nawet ściszenie, zgłośnienie muzyki,
Tak, i ustawienie generalnie, jaka muzyka ma lecieć w restauracji i jakiej głośności, bo to też w zależności od jakiego dnia tygodnia wchodzisz do lokalu, taka muzyka gra.
ustawienie muzyki na przykład. No właśnie. Tak, <laughs> tak.
To jest zupełnie...
Dokładnie. Kiedyś jak pracowałem jak kelner, też tak robiłem. W sensie <laughs> muzyka była dopasowana do mnie, nie?
Oczywiście. No oczywiście.
<laughs> Nie trzeba się bać, a ona naprawdę ułatwia życie. Dodatkowo warto też spojrzeć na standaryzację oczami pracownika. Co dostaje pracownik, kiedy przychodzi do pracy? Do pracy, która jest ustandaryzowana. Dostaje poczucie bezpieczeństwa i święty spokój, bo wie, jak ma pewne czynności wykonać, jak się zachowywać, jaki strój go obowiązuje. To musi mieć przy sobie, kiedy pracuje, jakimi środkami czystości na przykład trzeba coś wyczyścić. No, to jest poczucie bezpieczeństwa, że on się nie musi zastanawiać. Do umycia lustra mogę użyć środka do stali nierdzewnej czy płynu do szyb.
Teoretycznie brzmi teraz niezbyt, nie, jak trochę kretyńsko bym wręcz powiedziała, ale tak.
Ale ja to widziałem. <laughs>
Ja widziałam mycie sali, podłogi idąc do przodu.
No, też bardzo.
Więc to też są takie rzeczy, które powodują, że przebijam zamiatanie schodów z dołu do góry.
Albo wycieranie kurzu od dołu, nie? Okej.
Dobra, wygrałaś.
Ty wiesz, ile energii wkładał w to, żeby to podnieść z tych rogów? A ja po prostu nie mogłam się opanować, stałam i mówiłam, nie, nie dam rady podejść, nie dam rady podejść. Więc tak, są takie rzeczy, przy których faktycznie człowiek się zastanawia, jak to jest możliwe, ale mamy zmianę pokoleniową na rynku i trzeba się do tego dostosować. Dzisiaj ludzie mają w domu iRoboty, mają mopy, mają systemy do mycia okien, przykładane dwie przyssawki i naprawdę nie robią takich rzeczy w domach.
Chcemy, że tak powiem, mieć spokój przy prowadzeniu, przy zarządzaniu biznesem. Standaryzacja jest potrzebna, tak? I tak jak wspomniałaś, to jest zmiana pokoleniowa. Nie można w dzisiejszych czasach od ludzi wymagać tego, że oni będą domyślni, nie?
Oni się domyślą. <laughs>
Tylko że dajmy im mapę, jak mają to robić.
Dokładnie. Pamiętam, kiedy zaproponowałeś, wymyśliłeś, stworzyłeś od A do Z szkolenie w Akademii Gastronomii, które nazywa się Standaryzacja pracy sali i baru, które by wyszło z Twojej inicjatywy, które wyszło, jest Twoim pomysłem i zostało przez Ciebie od A do Z opracowane.
Mhm.
I ja się wtedy zastanawiałam, czy będzie taka potrzeba. Dzisiaj widzę, że tak naprawdę bez tego ludzie nie są w stanie funkcjonować.
No, oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak.
Nie są w stanie funkcjonować. Tam są rozpisane procedury absolutnie na wszystko. Tam ustandaryzowane są rzeczy, na które tak naprawdę w 90% wywołują nieprawdopodobny problem u właścicieli i u menadżerów. Ja to słyszę na szkoleniach. I tak naprawdę ja cały czas w głowie, z tyłu głowy pulsuje mi odpowiedź, że to jest w szkoleniu standaryzacja pracy sali i baru, a z drugiej strony nie chcę w sposób nachalny ludziom mówić w trakcie szkolenia, kup szkolenie, bo tam dostaniesz wszystkie odpowiedzi, tym bardziej, że my nie mamy tego bloku akurat w tym kursie. Dlatego jeżeli macie z tym problem, zwróćcie uwagę, dlatego że Kuba opracował naprawdę wspaniały produkt, gdzie dostajecie ogromną ilość gotowców, szablonów do wdrożenia. Oczywiście trzeba je dostosować do siebie.
Pokazujemy, jak to zrobić. Nie?
Dokładnie.
Nie co zrobić, tylko jak zrobić. No bo każda restauracja, każdy lokal będzie się rządził swoimi prawami i będzie potrzebował tej standaryzacji w różnych obszarach. Tak, one będą powtarzalne, no bo wiadomo, że w każdym lokalu musi być czysto, że w każdym lokalu musi być receptura na przygotowanie kawy, koktajlu czy potrawy.
Tworzenie herbaty i samo rozpisanie procedury, jak taka herbata ma być podawana kiedy masz 4 kelnerów, to jeszcze nie jest misja NASA.
Mhm.
Ale jak masz 20 kelnerów, to już zaczyna się w kółko to samo, bo ten menadżer jest wycieńczony odpowiadaniem w kółko na te same pytania.
Tak, tak. No i właśnie to jest to, że można tak naprawdę odpowiedzieć tylko raz, przygotowując standard, tak, w którym jest zapisana odpowiedź.
Dokładnie, ale później wymagać tego, żeby też tego to czytali, przestrzegali.
Jeżeli ta standaryzacja ma spełniać swoją rolę, ona musi być egzekwowana. Nie? No ale To już każdy sam musi, że tak powiem, <laughs> do tego dojść.
Dokładnie. Do tego dojść, że kontrola jest czymś, bez czego nie da się pracować.
Ale oczywiście kontrola w taki pozytywny sposób rozumiana, nie?
Tak.
Nie kontrola, że teraz cały czas cię obserwuję przez kamerę, tylko panujemy wspólnie nad procesami.
Oczywiście.
No i co jest też bardzo ważne, żeby menadżerowie i właściciele rozmawiali ze swoimi współpracownikami, właśnie chociaż raz w miesiącu spotkanie. Co można poprawić, jakie błędy zauważyliście, czy coś może chcecie usprawnić, tak? Bo ci ludzie, którzy pracują bezpośrednio z gośćmi, mają największą wiedzę na ten temat. Nie?
Oczywiście.
My, robiąc te szkolenia już od kilku lat, też cały czas staramy się to poprawiać, dostosowywać do aktualnych potrzeb rynku gastronomicznego. Nie?
Że ta standaryzacja, ona ewoluuje. To nie jest w ten sposób, że my ją raz stworzymy i ona przez kolejne 10 lat będzie funkcjonowała.
Oczywiście.
To jest proces, który polega na tym, że my cały czas coś tam dodajemy, zmieniamy i aktualizujemy, bo zmienili się pracownicy, bo zmienił się rynek, bo zmieniły się produkty, bo oczywiście.
Oczywiście. Narzędzia do pracy, tak?
Więc to jest coś, na co warto zwrócić uwagę, moi drodzy. Dziękujemy Wam bardzo serdecznie.
Dzięki.
Zapraszamy Was do kolejnego odcinka. A w kolejnym odcinku porozmawiamy o winie. O winie, <laughs> o naszym ulubionym temacie.
O winie, tak jest.
Znaczy się, tak, o naszym ulubionym temacie. W każdym bądź razie dziękujemy Wam bardzo serdecznie i do zobaczenia.
Dziękujemy.
Naszym gościem był dzisiaj Kuba Walentowski.
Dziękuję.
Cześć.